Zajęcia, które odbywaliśmy w naszej szkole, odbywają się zawsze w bardzo przyjaznej atmosferze, gdzie dzieci czerpią dużą satysfakcję i chętnie biorą udział w tych zajęciach. Zadania są oparte na konkretach, tak aby dzieci mogły łatwiej przyswoić swoją wiedzę. Zadania są dostosowane do ich potrzeb, poznają świat wielozmysłowo. Wszystko jest wzbogacone o aktywności typu ciekawe prace plastyczne albo muzyka, zajęcia muzyczno-ruchowe, tak aby dzieci po prostu miały łatwy dostęp do wiedzy.
Dla osób z niepełnosprawnościami zajęcia są dostosowane też do stopnia niepełnosprawności, stopnia komunikacji danego ucznia. Są dzieci, które potrafią mówić, posługują się językiem ukraińskim i tutaj możemy stosować różne formy również posługiwania się językiem polskim poprzez naukę słownictwa, różnego rodzaju zdań. Tutaj posługujemy się również różnego rodzaju książkami, uczymy się powoli czytać, powtarzamy dane słowa, sylabizujemy, uczymy się również podstawowych metod, czyli alfabetu. Także takie metody również stosujemy. Są to często zajęcia stolikowe, ale również zajęcia ruchowe, gdzie poprzez ruch wykorzystujemy nazewnictwa związane ze sportem. Dodatkowo podczas zajęć mamy różnego rodzaju wycieczki. Ostatnio wybraliśmy się do straży pożarnej. Później wykorzystaliśmy nabytą wiedzę na zajęcia dydaktyczne, gdzie mieliśmy przygotowane karty pracy, które dotyczyły strażaków oraz ich pracy.
Chłopiec, z którym współpracuję przy nauce języka polskiego, przyjechał rok temu z Ukrainy, z kraju objętego wojną, jak wiemy. Na pewno przeżył ogromną tra- traumę, zostawiając miejsce swojego zamieszkania i e, przybył do kraju zupełnie obcego. Ale jest chłopcem bardzo pogodnym i chętnym do współpracy. Początkowo e, praca z nim była e, dość trudna, gdyż e, miał też problemy psychiatryczne. Jest obecnie w stanie pod opieką psychiatry. Dzisiaj akurat mama też pojechała z nim na wizytę do lekarza. Ale w obecnej chwili widać, że już się zaklimatyzował, chętnie współpracuje. Na początku miał duże problemy z koncentracją, Nie podejmował zadań przy stoliku, wolał swoje stereotypowe zajęcia. W tej chwili już potrafi skupić się na rozwiązywaniu zadań, na kartach pracy, pokazuje obrazki, o które proszę, rozpoznaje pojęcia na obrazkach, także widać u niego i poprawę, jeżeli chodzi właśnie o tą sferę psychiczną, jak i też intelektualną.